Kobyłka to dwadzieścia jeden tysięcy mieszkańców, które już przekroczyliśmy i jak Państwo widzą tutaj dzisiaj Kobyłka naprawdę jest rodziną silna, rodziną mocna. Ale drodzy Państwo, nie wszyscy nasi nowi mieszkańcy no, są do końca już u nas zameldowani, zarejestrowani i tak dalej. A drodzy Państwo, no rzeczywiście ten grosik każdego z nas w podatku jest ważny, bo chcemy robić nowe ścieżki rowerowe, chcemy budować nowe kawałki chodników, nowe drogi, budować nową szkołę, nowe przedszkola również. Dlatego jest to dla nas bardzo ważne, stąd Kobyłkowska Familiada, za którą bardzo dziękuję pani dyrektor i Radzie Miasta, że zgodziła się na ten projekt. Zapraszamy do zabawy w ramach tego projektu. Życzę Państwu wspaniałych nagród w związku z tą aktywnością. Dziękuję.
A, a ja tylko dodam, że paszporty będziemy wydawać w Urzędzie Miasta po wypełnieniu formularza rodzinnego. Wszystkie szczegóły na naszej stronie internetowej. Akcję zaczynamy od września, ale paszporty wydajemy przez całe wakacje. Także zapraszam Państwa do udziału w Familiadzie.
H C R gwarantuje dziś słodki trans. Przysługa za przysługę, potem złoty bar. A ja dam ci co mam, ty mi odpal co masz. Grunt, aby obie strony miały z tego hajs. H C R gwarantuje dziś słodki trans. Przysługa za przysługę, potem. A ja dam ci co mam, ty mi odpal co masz. To życie z nami, ty mi... Właśnie tak! Właśnie tak, yo! Tu jest szajka, tu jest mafia kartel, to jest grupa banda, co się jara rapem. Mówią, że jest fajna, że to są napieracze. Reprezentuje Kayah wiatr. Tu jest szajka, tu jest mafia kartel, to jest grupa banda, co się jara rapem. Mówią, że jest fajna, że to są napieracze. Reprezentuje High Life. Zobacz, wszyscy jesteśmy podejrzani, dotyczy się nas i każdy rapowej bani. W kręgu podejrzeń są tu nasi ludzie, czają się na dzielni klubach i przy
Zresztą już po chrzcinach. Dawaj komunię.
Nie jesteś ochrzczona, córko, więc na komunię mogę ci dać tylko złoty łańcuszek, obrazek oraz różaniec.
Różaniec? Po co mi różaniec? Dawaj kłada, drona, jeża pigmejskiego, PlayStation i kucyka. Najwyżej oddam do rzeźni. No dobra, ostatecznie może być laptop.
Laptop nie zastąpi ci wychowania, córko.
Sam laptop może nie, ale internet na pewno. Do widzenia.
Edukacja.
Muszę się wyedukować. Szybko, ładuj stronę w w w kropka gołe bakterie kropka p l. O ja cię, ja, ale ma jądro. A ta jaka owłosiona, fuj, jaką ma błonę. O, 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 idą razem do komórki. No.
Wokalistka, kompozytorka, autorka tekstów, producentka, jednym słowem kobieta doskonała.
Autorka tekstów.
I oczywiście wiecie, o kim mowa, prawda?
Przed Państwem Kayah! Brawo!
Witajcie, kochani. Dni Kobyłki mówicie, tak? Już działa? Dobrze. A jak się bawiliście przez ten cały dzień? Dobrze było? Słuchajcie, po raz pierwszy w życiu byłam zapowiadana przez takie osobistości.
I za Kobyłkę, i za Wołomin, i za radość.